No, to witam w moim pokoju. Ogólnie mieszkanie jest spoko. Super opcją jest to, że mam pięć minut stąd do pracy, więc bliziutko można sobie wstać z rana, szybko się umyć, zjeść, polecieć. A, no i zapomniałem. Takie coś do mnie przyszło. Jest to pierwszy raz na moim wyjeździe, w którym spotykam się z tym, że... I z dniem dzisiejszym właśnie ukończyłem dwadzieścia dwa lata. dwudziestego dziewiątego lipca, poniedziałek, a ja właśnie zrobiłem swój drugi tatuaż w życiu.
A new Twinkie, did you?
Znajdujemy się właśnie w jednym z outletów w Północnej Karolinie i wydajemy pieniążki. Wraz z moim znajomym Tinem, który jest z Chorwacji, wybraliśmy się na małego tripa do miasta Norfolk. No i natrafiliśmy, słuchajcie, na taki statek wojenny sobie tutaj. No i przy okazji tak chillujemy, zwiedzamy sobie miasto. No, powiem wam, że niestety trochę w kości mi daje znać to, że tyle pracuję i już po prostu psychika zaczyna siadać. Fizycznie jest tak pół na pół, ale no psychicznie już jest przeciążony organizm i po prostu za dużo, za dużo. Potrzebna jest przerwa. Mam teraz jeden dzień w tygodniu wolnego, ale to jest niewystarczająco.
Dzisiaj wraz z moją z ekipą z restauracji wybraliśmy się na wycieczkę taką malutką troszeczkę do parku wodnego. Pojechaliśmy jeszcze sobie na kolację, na chińskie żarełko. No i wracamy do domu. To jest w ogóle pierwszy raz, jak jadę na tyle pick-upu. <laughs> Kolejny dzień wolny i właśnie po raz drugi przyjechaliśmy do Virginia Beach. Jesteśmy tutaj drugi raz w nocy, przyjechaliśmy tutaj w dzień, ale strasznie lało, wiało, więc nie było opcji, żeby pochodzić. No a teraz jest noc, nie leje, trochę wieje, ale całkiem ciekawe miejsce do odwiedzenia. Poniedziałek drugiego września, a w naszą stronę właśnie zmierza huragan Dorian. A i właśnie zaczynam takie w razie czego pakowanko, jakby mieli zarządzić ewakuację. Jak to wygląda w przypadku ewakuacji? No słuchajcie, na trzy dni przed tym jak dupnie mają zapowiedzieć ewakuację, czyli jest jakiś czas do tego, żeby stąd się ewakuować. No i co? No i teraz słuchajcie, jak patrzymy co godzinę, co chwilę sprawdzamy ze znajomymi tutaj e, radary, wszystko, pogodę, co może się stać. No i na początku w ogóle nie miało iść to do Północnej Karoliny, teraz idzie w Północną Karolinę, więc yy, szykujemy się powoli, tak? Jeszcze nie zapowiedzieli żadnej ewakuacji, ale podobno ma tu uderzyć w czwartek, może w piątek. Teraz była kategoria druga, może być nawet kategoria czwarta, e, więc myślę, że tak czy siak zarządzą ewakuację, żeby się zabezpieczyć w razie czego. Dla mnie o tyle dobrze, że ja i tak jedenastego września miałem wyjeżdżać stąd, więc dużo dni nie tracę, stracę tylko jakieś tam cztery dni pracy, coś takiego, więc no trochę hajsu ucieknie, ale tam pieniądze już zawsze mam jakieś zaoszczędzone na podróżowanie, wszystko już jest zabukowane, więc e, dużo większego jakiegoś stresu nie ma. A teraz pojawił się pomysł, że ewentualnie po prostu teraz wyjadę do Washington D C i posiedzę tam do mojego wylotu, gdzie zaczynamy całą trasę. A gdzie lecę, no to już zobaczycie w kolejnych vlogach.
Oh my god. Dobra, słuchajcie, pora poruszyć temat vloga, czyli czy wyjazdy Work and Travel to tak naprawdę obozy pracownicze. Zacznijmy od tego, że to jest mój trzeci raz w Stanach na wyjeździe dla studentów Work and Travel. W tym roku przyjechałem do miasta o nazwie, miasteczka o nazwie Corolla. E, Znajdowało się to w okolicy, która nazywała się Outerbanks, w skrócie O B X. E, No i było to na wyspie. Miejsce, w którym pracowałem, nazywało się Kitty of Kites. E, No i co wam o tym mogę powiedzieć? Tragedia. Że moja stawka tam zaczynała się od dziewięciu dolarów, na kontrakcie było to dziewięć dolarów i myślałem, że to jest dziewiątka po odjęciu podatku, po czym się okazało, że to jest dziewiątka z podatkiem, czyli po odjęciu podatku wychodziło około osiem pięćdziesiąt na godzinę. Nie, to nie jest dobra liczba. W mojej pracy zajmowałem się pracą na kasie oraz nie tylko, ponieważ nasz sklep był dosyć duży, było tam naprawdę dużo rzeczy, dużo towaru, począwszy od ciuchów, poprzez kubki marki Yeti, którą możecie kojarzyć bądź nie, u nas w Polsce tego nie ma. Dużo tego, naprawdę dużo tego było, więc było co robić. Poza tym mieliśmy dostawy, które trzeba było rozładować, rozmieścić na miejscach i zajmować się wszystkim, co jest związane ze sklepem. Poza tym mieliśmy jeszcze rentalsy, czyli wypożyczalnie, sprzęty wodne, takie jak kajaki, deski do surfowania i tym podobne. Po pewnym czasie pracy dostałem ofertę, żeby zostać z zwykłego retail salesman keyholderem, czyli osobą, która zajmuje się zamykaniem oraz otwieraniem sklepu. No, praktycznie była to praca taka, jak menadżer tam robił, czyli zajmowaliśmy się zwrotami, musieliśmy decydować o niektórych rzeczach na kasie. Pod koniec dnia klepaliśmy wszystko w komputer, liczyliśmy wszystkie pieniądze ręcznie, bez żadnych maszyn. No i jak dostałem w ogóle tę propozycję, to myślałem, o dobra, może z jedenaście dolarów albo może sto dziesięć będzie, nie? Po czym podpisuję kontrakt o tą podwyżkę na zmianę pozycji i okazuje się, że miałem dziewięć pięćdziesiąt z podatkiem, czyli po podatku było dziewięć dolarów. Tyle, co myślałem, że będzie na początku. Kolejna sprawa, jaką mieliśmy, było to mieszkanie, które zapewniało nam również Kitty of Kite. Słuchajcie, dobrze się wycwanili, ponieważ wycwanili się tak, to dowiedziałem się również po czasie. Wyglądało to tak, że w momencie, kiedy odchodziło się od nich z pracy, automatycznie trzeba było opuścić mieszkanie. Tak wyglądał ich kontrakt. No i słuchajcie, dlaczego w ogóle to poruszam? Dlaczego w ogóle zaczynam taki temat? Już wam tłumaczę, o co chodzi. Bez owijania w bawełnę, Nasza praca tam to był straszny wyzysk. Nasz menadżer kazał nam stać, non-stop pracować przez osiem godzin. W momencie nawet jak nie było klientów, trzeba było nawet udawać, że coś się robi, ponieważ on strasznie wpadał w zły nastrój, potrafił na ciebie nakrzyczeć. Wiecie, mnie to jakoś bardziej nie rusza, no bo ja jestem facetem, potrafię się stawić, ale były sytuacje, o których tutaj nie będę wam wspominać, ale był to naprawdę zły człowiek. I zmierzam do tego, że to był wyzysk, ponieważ za to osiem pięćdziesiąt na godzinę, potem jak odejmowali sobie pieniążki za mieszkanie, które było swoją drogą bardzo drogie w stosunku do tego, ile tam było osób. W mieszkaniu mieszkaliśmy w osiem osób, na mieszkanie, które było przystosowane może do czterech. W tej pracy mieliśmy takie kilka rzeczy, które po prostu strasznie mnie speszyły i nie życzę wam tego, żebyście wy z czymś takim się spotkali. Pierwsza rzecz, że nie mieliśmy płacone za przerwy. Przekonałem się o tym dopiero po pierwszej wypłacie, ponieważ nie zgadzały mi się liczby, bo liczyłem sobie każdą godzinę. Druga rzecz to to, że w pracy nie dostawaliśmy wody. Ja nie mówię tutaj o jakichś ekscesach, żeśmy mieli jakieś napoje czy coś, to też ma swoje uzasadnienie. Słuchajcie, ponieważ powiem wam tak, z własnego doświadczenia w każdym roku, w którym wyjeżdżałem, dostaliśmy wody, były jakieś tam fontanny z drinkami, gdzie można było się napić różnych innych napojów, ale była zapewniona woda i nieważne, czy pracowaliśmy w klimatyzowanym pomieszczeniu, czy nie, to była taka podstawa. A w tym roku nie dostawaliśmy nic. Jak z menadżerem został poruszony temat, zapytałem się, dlaczego nie ma wody, powiedział mi, że jestem dorosłym człowiekiem, muszę sam za siebie płacić. Ale słuchajcie, jest to uzasadnione, dlaczego woda moim zdaniem powinna być potrzebna w tej pracy. Mieliśmy przypadki, kiedy zajmowaliśmy się rentalsami, trzeba było wyjść na dwór, zamontować, załóżmy taki kajak na dachu samochodu, albo go zdemontować i odstawić na miejsce naszej wypożyczalni. No i wyglądało to tak, że wyobraźcie sobie, że no teraz jest ładna pogoda, nie jest jakoś mega ciepło, ale wyobraźcie sobie, że jest pełne słońce, czyste niebo, trzydzieści pięć stopni na dworzu, a ty przez pół godziny musisz stać jeszcze do tego, rozmawiać z klientem, załadować sprzęt i dopiero wracasz. Powiem wam, że o, i to jeszcze nie tylko to, bo było więcej takich rzeczy. Przykładowo musieliśmy wynieść śmieci w ciągu dnia, gdzie była taka sama temperatura, wychodziło się na pół godziny na to słońce, no to ciężko, naprawdę można było się odwodnić. No i w sumie to by było na tyle, jak tam moja praca wyglądało, samo miejsce. Jeżeli jesteście ciekawi, to zaraz do tego dojdziemy, ale zajmiemy się clue tematu, czyli czy wyjazd Work and Travel to tak naprawdę obozy pracy. Chcę wam powiedzieć, że na większości takich wyjazdów to jest wyzysk. To jest totalny wyzysk na studentach, ale może zamiast opowiadać co i jak, to powiem wam, jak się przed tym zabezpieczyć. Jeżeli chcecie wyjechać na wyjazd Work and Travel, musicie zwrócić uwagę na to, gdzie jedziecie. Naprawdę, czytajcie oferty pracy, sprawdzajcie wszystkie fora, filmiki na YouTubie, popytajcie się znajomych, może ktoś był w tej okolicy, może któreś, może akurat ktoś tam pracował i możecie się dowiedzieć, jak to wyglądało. Dlatego ja wam daję swoje doświadczenia, żebyście wiedzieli. Większość pracodawców jest takich, że jak przyjdziecie na wyjazd, na pewno nie będą chcieli wam dawać nadgodzin. Zdarza się to czasem, ale bardzo rzadko, ponieważ oni za nadgodziny muszą dużo nam dopłacać, więc yy, Sytuacja kończy się tym, że naprawdę warto jest znaleźć sobie drugą pracę. Ale słuchajcie, dlaczego w ogóle o tym gadam? Dlaczego mówię, że potrzebujecie drugiej pracy? Ja jestem z tych osób, które przyjeżdżają, żeby popodróżować, chcą zobaczyć, tak jak teraz właśnie jestem w Washington D C, ale są też osoby, które przyjeżdżają tylko po to, żeby zarobić kasę. Okej, ich temat, ich inwestycja, niech robią co chcą. Ja tutaj chcę kierować się do osób, ja tutaj chcę kierować się do osób, które przyjeżdżają po to, żeby popodróżować, żeby mieć pieniądze na podróżowanie, ponieważ jak sami wiecie, podróżowanie gdziekolwiek to nie są tanie sprawy. A w mojej pracy, której tutaj miałem, przy samych tych trzystu sześćdziesięciu czy czterystu, no trzystu sześćdziesięciu dolarach, które zarabiałem przy, po dwóch tygodniach pracy, no to za dużo nie popodróżujecie. Dobra, kochani, ja myślę, że to by było na tyle ode mnie. Dajcie znać, co w ogóle myślicie o tym temacie, albo jak z własnymi doświadczeniami z Work and Travel, jakimi się spotkaliście. I słuchajcie, taka ważna rzecz, jak sami widzicie, znajduję się teraz w stolicy, w Washington D C, ale na spokojnie będzie cały vlog z tego, ponieważ zwiedziłem kilka muzeów, chyba praktycznie biorąc nawet wszystkie muzea, które tutaj są dostępne, z darmowym dostępem. I będą jeszcze kolejne vlogi, co teraz z każdego miejsca, bo jeszcze teraz w kilka miejsc pojadę, na spokojnie powlatują, więc wracamy z vlogami.